Ja wciąż na trzodę piekielną patrzałem i to widziałem, czego bez dowodu nie śmiałbym w pieśni opowiadać mojej, gdyby nie dobry nasz świadek, sumienie, które pod zbroją nam czystości swojej serce umacnia, zagłusza zwątpienie. Widziałem, wierzcie na słowo poety, tułów bez głowy, jako inne cienie, szedł równie dobrze sporym krokiem chodu, a w ręku trzymał swą uciętą głowę. Głowa na włosach na obraz latarni, zwieszona z gestem bolesnym męczarni, patrzając na nas mówiła niestety. Tułów przejrzysty jak szkło kryształowe sam stał się lampą i razem w tej chwili dwoje ich w jednym, jeden w dwojgu byli. Ile to widmo było rzeczywiste, Pan nasz i mściciel wie o tym zaiste. Tułów podszedłszy pod szyję mostową, wzniósł w górę rękę z całą swoją głową, ażeby do nas przybliżyć swe słowo, które tak brzmiało. Gościu nieumarły, patrz, jakie męki na mnie się wywarły. Patrz, czy jest większa od mojej tortura? Jeśli mną zająć chcesz ciekawość czyją, wiedz, że ja byłem Bertrandem z Bornio. Dałem złe rady młodemu królowi i jątrzyłem syna przeciwko ojcowi. Sam Achitofel nie gorszym się wyda, co Absalona jątrzył na Dawida. Za to, żem dzielił, co łączy natura, chodzę tu przebóg jak bezgłowa mara. I słusznie, jaka zbrodnia, taka kara. Pieśń dwudziesta dziewiąta. Krąg ósmy. Tłumok dziesiąty. Fałszerze, alchemiści. Rozmaitymi tłum ludu ranami, tak moje oczy upoił w tej chwili, że pragnął spocząć i trzeźwić je łzami. Co tak spoglądasz, przemówił Wirgili, czemu tak pilno patrzą twe powieki na tłum tych cieniów tak smutnie kaleki? Tegoś nie robił przy drugich tłumokach. Gdy chcesz policzyć, duchów tu jest ile, pomyśl. Ta jama wykuta w opokach ma w swym obwodzie dwadzieścia dwie mile. Księżyc już zaszedł pod nasze podnóże. Odtąd dość krótki, szanuj lot chwil czynnych, czas dozwolony do pielgrzymki twojej. Jeszcze masz widzieć wiele rzeczy innych, o których może myśl twa ani roi. Odpowiedziałem, gdybyś spojrzeć raczył na powód, co tu wzrok mój tak zahaczył, dłużej mi patrzeć pozwoliłbyś może. Wódz szedł, ja za nim zwolna sunąc nogą, dodałem jeszcze, wciąż mówić ochoczy, tam skąd utkwione odjąłem me oczy, w jamie, co w skał tych zapadła krawędzie, myślę, swej winy płacze duch mój krewny, która tam jego kosztuje tak drogo. Mistrz odpowiedział, hamuj pociąg rzewny, dłużej tym duchem nie rozrzewniaj myśli. Masz o czym innym. Gdzie on jest, niech będzie. Widziałem jego w chwili, gdyśmy przyszli na łuk mostowy, on cię zauważał. Wskazywał, żywo palcem ci pograżał. Słyszałem, jak nań jeden duch przeklęty, Jerry del Bello, po imieniu krzyknął. Lecz tyś był hrabią z Hertfordu zajęty. W to miejsce wtedy spojrzałeś, gdy zniknął. A ja? Śmierć jego, której wstyd podziela, krew nasza od nas wygląda mściciela. Dlatego myślę z uczuciem pogardy, nie mówiąc do mnie, odszedł duch ten hardy, co go w mej duszy jeszcze droższym czyni.
Tak mówiąc, szliśmy do pierwszej przystani, skąd mógłbym widzieć dno innej otchłani, gdyby być mogło świetlej w tej jaskini. Gdym już od mostu stał o kilka kroków, gdzie był ostatni klasztor złych tłumoków, krzyki boleści, co w mej czułej duszy, ile ich było, razem się zmieniły w żelazne strzały, tak serce raniły, tak, że rękoma zatykałem uszy. W miesiącu sierpniu z połem tłum zebrany chorych z Maremmy i Valdikijany i co w sardyńskich szpitalach się mieści, dałby nam chyba obraz tych boleści. Z jamy buchały podobne wyziewy, jakimi dysze zgangreniałe ciało. I zwróciliśmy krok nasz na brzeg lewy, który się długo jedną ciągnie skałą. Spojrzałem w otchłań, gdzie na dnie jej łoża karze fałszerzy sprawiedliwość Boża. Nie mógł smutniejszy być widok w Eginie, gdzie tysiącami chory lud wymierał, a mór zwierzęta i płazy pożerał, gdzie, jeśli wierzyć na poetów słowo, z nasienia mrówek wylęgły na nowo lud ją zaludnił zwany Mirmidony. Jak widok duchów w tej ciemnej dolinie, jakby stos trupów bezładnie zrzucony. Ten brzuchem cały do ziemi przypada, ów głowę skłonił na ramię sąsiada, ci na czworakach pełzają jak gady. A szliśmy milcząc jako dwa niemowy, słuchając, patrząc na chore gromady, niezdolne dźwigać bezwładne tułowy. Dwóch wzajem na się opartych siedziało, strupy im całe centkowały ciało. Jak zgrzebłem żywo pociąga stajenny przed przyjściem Pana, choć ziewa półsenny, tak ci po strupach paznokciami wodzą, przez co bolesne swe świerzby łagodzą. Przeciwko którym już nie było środka, jak pod kucharskim nożem pstrąg lub płotka miece łuskami, tak strupów kawały spod ich paznokci jak łuska leciały. Ty, co jak garbarz przez smutną konieczność, rzekł wódz mój, skórę chropawą pryszczami wyprawiasz, gładząc paznokcia ostrzami, mów, czy się spotkam tutaj z Latynami? Oby twój paznokć nie stępiał przez wieczność. Tutaj w nas obu dwóch Latynów witasz, rzekł jeden z płaczem. Ktoś ty, co nas pytasz? Mój wódz tak mówił. Jestem duch i oto schodzę tu razem z żyjącą istotą, by całe piekło poznał, chodząc ze mną. Dwa cienie, łamiąc podporę wzajemną, ze drżeniem ku mnie zwrócili się oba. Na wieść tę wszyscy zerwali się z połem. Mistrz rzekł, mów teraz, co ci się podoba. Rad z przyzwolenia tak mówić zacząłem. Niech pamięć o was, czas, co wszystko gładzi, wskrzesi od wschodu słońca do zachodu. Kto wy jesteście? Z jakiego narodu, że wśród mąk takich wam tu serce radzi przede mną z chęcią otworzyć się szczerą? Cień rzekł, Arezzo jest moja kraina. Kazał mnie spalić z Syjeny Albero. Chociaż tu inna wtrąciła mnie wina. Wprawdzie z nim mówiąc napomknąłem żartem, że ze mnie dzielny powietrzny latawiec. On, człowiek małej głowy, a ciekawiec, chciał, abym odkrył sztuki tajemnice. A że nie byłem dedalem w praktyce, spłonąłem za to, żem kumał się z czartem. A że był ze mnie alchemik imienny, Minos niemylny w sędziego pojęciu, wtrącił mnie w tłumok ostatni z dziesięciu.
Oprócz Francuzów, mówiłem poecie, więcej próżnego narodu na świecie nie ma zaiste jako lud z Syjeny. W ten czas to słysząc drugi trędowaty mówił, z nich pierwszym wyjątkiem jest Stricca, który wydawał pieniądz przyzwoicie, trwonił kapitał, gdy brakło intraty. Drugim Nicolo, co pierwszy użycie zbytkowne odkrył wonnego goździka. Mógłbym wyłączyć inne pasibraty. Z tych Asciano winnicę bogatą, wielki las przejadł i Abaliato. Dowiódł, że jemu w głowie nie pstrokato. Lecz iżbyś wiedział, kto twoim wykrzykom taki wtór trzyma przeciw Sieneńczykom, skieruj twe oczy do mojej figury, a w twej pamięci rysy me odżyją. Ja za pomocą alchemii złoto rad fałszowałem, jam cień Capocchio. Możesz przypomnieć, że byłem niecnotą, a przy tym małpą, wyborną z natury. Pieśń trzydziesta. Ciąg dalszy.